Skąd brać pieniądze na biogazownię? To pytanie, które nurtuje wielu inwestorów. O jakie dofinansowanie mogą się dziś starać w naszym pięknym kraju?
Tych źródeł potencjalnie jest wiele, natomiast oczywiście zawsze trzeba weryfikować te źródła w kontekście aktualnych naborów, bo pamiętać należy, że wniosek składamy w odpowiedzi na dany nabór wniosków o dofinansowanie. Na bieżąco staramy się to śledzić, natomiast potencjalnie programów wsparcia jest wiele, zarówno z poziomu środków unijnych i programu Feniks, odpowiedniki dla mniejszych instalacji mamy również w regionach. Oczywiście nikomu nie trzeba przedstawiać program Energia dla Wsi, którego edycja zapowiedziana jest już na, na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Mamy również edycję z poziomu Funduszu Modernizacyjnego dla biogazu komunalnego. Wiemy o projektach biometanowych powiązanych tak naprawdę z biogazem, również z poziomu Funduszu Modernizacyjnego. To są jedne z fajniejszych możliwości pozyskania wsparcia z uwagi na fakt, że jest to wsparcie głównie bezzwrotne, które może być uzupełnione pożyczką preferencyjną. Także potencjalnych źródeł jest wiele, wszystko zależy od tego, jaka jest moc zainstalowana, co jest substratem, gdzie zlokalizowany jest projekt i kto o dofinansowanie chce wystąpić. Jeśli będziemy w posiadaniu tych informacji, z dużym prawdopodobieństwem źródło finansowania lepsze czy też gorsze na dany moment będziemy w stanie zaproponować.
Czy tych źródeł jest wystarczająco dużo, żeby zapewnić rozwój tego rynku, o jakim wszyscy marzymy?
Chciałabym, żeby tak było. Natomiast chociażby poziom unijny, który dzisiaj kończy się nabór wniosków o dofinansowanie dla naboru, dla działania, na które bardzo mocno czekaliśmy, to jest działanie dwa dwa rozwój O Z E. Budżety dla tego działania nie są, że tak powiem, powalające. To jest, było sto pięćdziesiąt milionów dla biogazu, sto pięćdziesiąt milionów dla biometanu. Wiemy, że możliwe będzie zwiększenie tych budżetów, ale no nadal potrzeby znacznie przewyższają dostępny, dostępny chociażby w ramach tego naboru budżet. Także czy będzie wystarczające, bym sobie tego bardzo życzyła, na bieżąco to śledzimy, jeśli możemy, jesteśmy w stanie, to lobbujemy te programy, które wspierają biogaz. Dla nas ten temat jest bardzo bliski, bo oprócz tego, że pomagamy na co dzień w tym, żeby te dotacje na ten cel zdobyć, no to mamy też swoją instalację. Zatem dla nas rozwój tego rynku, wsparcie go w procesie pozyskiwania dotacji, jak i, i od naszej strony inwestorskiej jest bardzo ważne i bardzo sobie tego życzymy, żeby te źródła jednak wystarczające były.
Oby tak się stało. Bardzo dziękuję za wypowiedź.
Bardzo dziękuję.